Witam Państwa ponownie <clears throat> w sesji pytań i odpowiedzi. Przysłaliście Państwo kilka, niektóre bardzo, bardzo ciekawych pytań. Zacznijmy od pierwszego. Czy z programu Czyste Powietrze można dostać dofinansowanie na rozbudowę istniejącej instalacji? Jakie wymogi musi spełniać nowa, łamane przez stara instalacja, w tym łączna, łączna moc? Ja już na to dość częściowo odpowiedziałem na to pytanie. W programie Czyste Powietrze nie mogą Państwo dostać dotacji na, na rozbudowę instalacji fotowoltaicznej. Tutaj można byłoby powiedzieć, że takim pewnym wyjątkiem jest sytuacja, w której w jednym budynku są na przykład dwa punkty poboru energii, czyli mieszkają dwie rodziny i są dwa oddzielne punkty poboru energii i ta pierwsza instalacja, powiedzmy, jest na tym pierwszym punkcie, a na tym drugim punkcie nigdy nie było instalacji fotowoltaicznej. I wtedy, wtedy w takim przypadku nie ma przeciwwskazań, aby wykonać tą instalację fotowoltaiczną do tego drugiego punktu poboru energii elektrycznej, w którym tej instalacji nie ma. Jaki jest okres trwałości instalacji fotowoltaicznej z programu Czyste Powietrze? Jak długo nie mogę zrezygnować z instalacji, żeby nie zwracać dotacji? Jeżeli chodzi o okres trwałości, to w przypadku instalacji fotowoltaicznej jest podobnie jak w przypadku innych urządzeń, jest to pięć lat od zakończenia inwestycji. I tutaj warto też zaznaczyć, że w tym okresie też nie można zmieniać przeznaczenia tego, te, te, tego lokalu, czyli na przykład z lokalu mieszkalnego na lokal usługowy, to tak dodatkowo. Czy można modyfikować instalację fotowoltaiczną po odbiorze, na przykład zwiększać jej moc bądź zmniejszać jej moc? Jeżeli chodzi o zmniejszenie mocy instalacji fotowoltaicznej, to jest to niedopuszczalne w okresie trwałości, czyli w tym okresie pięcioletnim. Z kolei jeżeli chodzi o modyfikację w kierunku zwiększenia mocy, to tutaj nie ma przeciwwskazań, jeżeli są ku temu warunki, warunki techniczne. Tak samo nie ma przeciwwskazań, aby wykonać dodatkową instalację fotowoltaiczną, która będzie podłączona do wewnętrznej instalacji, instalacji w budynku. No tutaj tą kluczem jest to, aby nie zmniejszać mocy instalacji i nie modyfikować ją w kierunku właśnie zmniejszenia mocy. Co jest kosztem kwalifikowanym w instalacjach fotowoltaicznych?
No jak Państwo sięgniecie do regulaminu programu, to tak naprawdę kosztem kwalifikowanym są wszystkie elementy niezbędne plus montaż, czyli zdecydowanie w tym kosztem kwalifikowanym będą moduły fotowoltaiczne, będzie falownik fotowoltaiczny, będą wszystkie niezbędne zabezpieczenia, czyli wyłączniki nadprądowe, będzie okablowanie, będzie konstrukcja sporcza, będą też optymalizatory mocy i wszystko, co jest niezbędne wraz z usługą montażu. Co nie jest kosztem kwalifikowanym i to też wynika jednoznacznie z regulaminu, to jest licznik dwukierunkowy, który jest montowany przez operatora systemu dystrybucyjnego. Czy instalacja odgromowa jest konieczna i czy jest kosztem kwalifikowanym w programie Czyste Powietrze? No to jest bardzo dobre pytanie, bo bardzo dużo się dyskutuje też na ten temat, czy ta instalacja odgromowa musi być wykonana dla instalacji fotowoltaicznych, czy nie. Ja na końcu moich, mojej prezentacji nieco wspomniałem właśnie o instalacji odgromowej, więc pewnie stąd to pytanie. Przyjmuje się tak, że jeżeli budynek posiada instalację odgromową, to ta instalacja odgromowa musi być dostosowana do instalacji fotowoltaicznej. Najczęściej to dostosowanie polega na podwyższeniu zwodów pionowych bądź zmiany tras, tras zwodów poziomych. I wtedy, jeżeli wynika to z projektu, wynika to z oceny ryzyka, to nie ma przeciwwskazań, aby był to też koszt kwalifikowany, bo jest to niezbędna modernizacja istniejącej instalacji odgromowej po wykonaniu instalacji fotowoltaicznej. Z kolei, jeżeli budynek nie posiada instalacji odgromowej, to najczęściej montaż instalacji fotowoltaicznej na tyle nie zmienia oceny ryzyka, że zachodzi konieczność montażu instalacji odgromowej. I tutaj zdecydowanie złym, złą praktyką jest montaż instalacji odgromowej tylko i wyłącznie na potrzeby instalacji fotowoltaicznej. Jeżeli wykonywana już jest instalacja, instalacja odgromowa, to ona zawsze powinna obejmować i instalację fotowoltaiczną, i cały budynek. Zobaczmy dalej. W domu jednorodzinnym, który falownik, jednofazowy czy trójfazowy, ma lepsze zastosowanie? No to jest pytanie, na które jedno, trudno jednoznacznie odpowiedzieć. Jeżeli budynek jest przyłączony jednofazowo, a ciągle takie budynki są, no to <clears throat> jedynym wyborem jest falownik jednofazowy. Z kolei jeżeli budynek jest przyłączony trójfazowo, to tutaj mamy tą granicę trzy przecinek sześćdziesiąt osiem, czyli powyżej trzy przecinek sześćdziesiąt osiem nie możemy zastosować falownika innego niż trójfazowy. Ja już o tym wspominałem podczas wykładu, dlatego mm, ciężko nawet dyskutować, który byłby lepszy, bo Z kryteriów przyłączenia wynika, że, że tylko może być ten trójfazowy zastosowany. Realny wybór, tak jak wspominałem podczas wykładów, jest między mocą trzy a trzy sześćdziesiąt osiem. I tutaj y, y, często lepszym wyborem będzie falownik jednofazowy, y, dlatego że po pierwsze jest tańszy, y, a po drugie zakres napięciowy modułów, które, y, które będziemy uzyskiwać przy tak małych mocy, jest bardziej dostosowany do, do falownika, do falownika jednofazowego niż trójfazowego. I tu pewnym wyjątkiem jest sytuacja, w której dany, w danym miejscu, w którym przyłączamy mikroinstalację, jest problem z wysoką impedancją, czyli jest to jakiś budynek na końcu linii. I to powinien sprawdzić instalator. Jeżeli jest problem z wysoką impedancją, to wtedy im mniejsza moc jest przyłączana na daną fazę, tym korzystniej i mniejsze ryzyko, że pracująca instalacja fotowoltaiczna będzie powodowała nadmierny wzrost napięcia ponad ustalone granice, a te granice ustala operator systemu dystrybucyjnego. To jest dla jednej fazy dwieście pięćdziesiąt trzy wolty i krótkotrwałe możliwość jeszcze przekroczenia o dodatkowe, o dodatkowe pięć procent. I w takim przypadku, jeżeli mamy właśnie problem z tą wysoką impedancją, to falownik, falownik trójfazowy będzie pracował zdecydowanie stabilniej, czyli będzie mniej to napięcie podnosił i będzie rzadziej się rozłączał. I tu jeszcze mamy ostatnie pytanie. <clears throat> Czy ustalenia P P O Sz muszą być dokonywane rzeczoznawcą, czy wystarczy inspektor P P O Sz? Czy wiadomo, ilu rzeczoznawców P P O Sz jest w danym województwie? I druga część pytania. Czy zmiana przepisów nie spowoduje spowolnienia montażu instalacji powyżej sześciu i pół kilowatów? To, ilu jest rzeczoznawców, to wynika z liczby osób, które mają uprawnienia. Ta lista osób jest publicznie dostępna na stronach rządowych, na stronach ministerstwa. Tu może przy publikacji tego pytania od razu podamy link, on nie jest tak prosty, abym ani też nie, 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 nie pamiętam dokładnego tego linku. Jest ściśle określona liczba osób i to muszą być faktycznie rzeczoznawcy. I tak wynika wprost z ustawy, to musi być rzeczoznawca za, do spraw zabezpieczeń P P O Sz, a nie inspektor. I zmiana, która też nastąpiła, to taka, że jak obecnie jest mowa jednoznacznie o uzgodnieniu projektu budowlanego mikroinstalacji fotowoltaicznej, co jest dość trudne, dlatego że Taki projekt budowlany wykonany zgodnie z, z rozporządzeniem no, musi zawierać pewne elementy, które nie są istotne z punktu widzenia uzgodnień, ale są wymogiem projektu budowlanego. To e, zmiana, która następuje, e, idzie w kierunku tym, że jest to projekt techniczny urządzeń, czyli tak naprawdę wykonuje się projekt tylko w tym zakresie, który, po, który dotyczy ochrony przeciwpożarowej, więc taki projekt będzie łatwiej i będzie można go taniej i prościej wykonać. I tu pytanie, czy, e, czy spowoduje, spowoduje to e, zmniejszenie dynamiki montaży i przyłączania mikroinstalacji fotowoltaicznych. A czy uważam, że na pewno jakiś wpływ będzie to miało, ale jeżeli popatrzymy sobie na pryzmat skomplikowania takiego projektu dla budynków jednorodzinnych, dla domków, to nie są to skomplikowane projekty i jestem przekonany, że w dłuższej perspektywie nie będzie miało to istotnego wpływu na rozwój samej branży. Coś, co na pewno jest problematyczne i nad czym też my jako branża pracujemy, to to, aby powstały jasne wytyczne, w jakim zakresie należy takie uzgodnienia dokonywać, bo to jest większy problem niż samo uzgodnienie. I to było ostatnie pytanie, jakie Państwo zada- zadaliście w, w ramach tego, w ramach tej akademii. Ja Państwu jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie i już dzisiaj zapraszam Państwa na kolejną Akademię Czystego Powietrza już za tydzień. Dziękuję raz jeszcze i do zobaczenia.